Zapraszam wszystkich to na 2025. Przygotowałam znowu akcję Zamawiam Kwiaty. Jest to 12 obrazów dla moich obserwujących, które można wygrać co miesiąc jeden z Waszych zgłoszeń. Wybieram jedno zgłoszenie na koniec miesiąca, aby namalować profesjonalny obraz na płótnie. I tak jest w tym miesiącu. Będę malować grudniowe zgłoszenie, które wylosowała Asia. Asia przesłała eustomę, którą ma podarować swojej mamie, tak jak napisała. Więc są to przeważnie takie fajne historie, które stoją za tymi wszystkimi zgłoszeniami. I te obrazy wtedy się też inaczej maluje, więc zachęcam wszystkich, oprócz dopisku zamawiam kwiaty, napisać, dlaczego chcesz taki obraz, albo coś ci się kojarzy z tym, jaką masz wizję, inspirację, wspomnienie. Zapraszam więc wszystkich. Widać, że jeszcze głos nie taki, ale głosem na szczęście nie muszę malować.